Nazywam się Zofia Walkiewicz, jestem aktorką sceny polskiej w Londynie. Mam tutaj ze sobą książkę dzisiaj mojej wielkiej przyjaciółki Marysi Drue pod tytułem Swoją drogą. Przeczytam dedykację, krótka. Drogiej Zosi, z podziękowaniem za lata współpracy, Marysia. Londyn, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. trzydzieści lat minęło, powracam do tej książki. I czytam jeszcze raz i widzę, że to nie jest tylko biografia Marysi, że to jest portret pokolenia. Pokolenia pierwszej emigracji powojennej. Ja jestem druga emigracja po osiemdziesiątym pierwszym roku, po stanie wojennym. A się w międzyczasie dowiedziałam, że koledzy moi zrobili spektakl na podstawie tej książki. Niestety w pierwszej wersji nie mogłam wziąć udziału, bo byłam za granicą, ale teraz z wielką przyjemnością powracam na scenę, do sceny polskiej i w Jazz Clubie. Zapraszam wszystkich serdecznie na spektakl pod tytułem Fortepian Marysi szesnastego, przepraszam, dziewiętnastego i dwudziestego szóstego maja. Bilety już w sprzedaży.